Nie chcę codziennie chodzić z tobą do kosmetyczki. Możesz zabrać ze sobą babcię. A niby dlaczego? To babcia Rośni. Nazywamy ją babcią czy mamą tylko przez szacunek. Co ty mówisz, Samajro? Dlaczego tak na to patrzysz? Zauważyłam, że bardzo się zmieniłaś po powrocie i to na gorsze. Właśnie, mamo. Mój mąż ma tyle pieniędzy, że mogę sobie pozwolić na kosmetyczkę, kiedy chcę. Nie ma nic przeciwko temu, bo w przeciwieństwie do męża Rośni, coś w życiu osiągnął. Mój mąż ma pieniądze. Dlatego mogę zabrać mamę do kosmetyczki, kiedy tylko mam ochotę. Zbyt długo pozostawałaś na garnuszku Didi. Ale teraz już koniec. Samajro, widzę, że pieniądze bardzo cię zepsuły. Nie wypada czuć dumy z powodu bogactwa.